Tramwaje to silny symbol krajobrazu Olsztyna, zakotwiczony w historii. Były wyznacznikiem nowoczesności, gdy na początku XX wieku miasto wchodziło w epokę swojego prosperity. Olsztyńskie tramwaje łączyły wtedy dworzec główny z tętniącą życiem ulicą Grunwaldzką i wiodły dalej nad Jezioro Długie. Łączyły też najstarszą dzielnicę Olsztyna Zatorze ze Starym Miastem. Komunikacja szynowa wytyczała wówczas kierunki rozwoju i do tej pory dominuje ona w myśleniu urbanistycznym wielu najciekawszych i najlepiej rozwiniętych miast Europy. Po II wojnie światowej i dwóch dekadach użytkowania historycznej infrastruktury tramwajowej, ówczesne władze zdecydowały o likwidacji torowiska i zahamowaniu zielonego transportu miejskiego. Tramwaje na całe 50 lat zniknęły z krajobrazu Olsztyna. W powojennej rzeczywistości stolica Warmii i Mazur zaczęła się dynamicznie rozwijać, powiększając swój obszar kilkakrotnie. Zaczęto budowę dwóch szpitali wojewódzkich. Później powstały duże dzielnice mieszkalne, takie jak Pojezierze, Nagórki, Jaroty i Pieczewo, połączone wzajemnie i z centrum jedynie komunikacją samochodową. Aut zaczęło też znacząco przybywać. Obecnie zarejestrowanych jest w mieście prawie 160 tysięcy samochodów. Generuje to wiele utrudnień i kosztów dla mieszkańców. Od zatłoczonych ulic i braku miejsc postojowych począwszy, po zanieczyszczenie środowiska, spore koszty poruszania się po mieście, duże straty energii i czasu. Stworzenie komunikacji niskoemisyjnej było niezbędnym krokiem w rozwoju. Nowe linie tramwajowe wpisały się w mapę miasta niczym najpilniejsze potrzeby. Połączenie kampusu uniwersyteckiego i południowych osiedli mieszkalnych z centrum miasta i dworcem kolejowym. Obecnie drugi etap rozbudowy skomunikował południowo-wschodnią część Olsztyna, łącząc Pieczewo i Nagórki z dworcem PKP i Starym Miastem. Linia została też wydłużona od ulicy 11 listopada do Wysokiej Bramy. Obie duże inwestycje kosztowały miasto niespełna 1/5 ich budżetów, z czego ponad połowa środków została przeznaczona na gruntowną przebudowę ulic i skrzyżowań, na którą miasta nie byłoby stać bez zaangażowania środków unijnych.
Wykonano kompleksowo infrastrukturę uliczną, liczne buspasy i ścieżki rowerowe oraz chodniki. Do tego wymieniono oświetlenie i wszystkie sieci podziemne, deszczowe, wodociągowe, kanalizacyjne, ciepłownicze i energetyczne. Tramwaje mają rolę miastotwórczą. Dzięki nim zmienia się krajobraz, poprawia się wygląd miasta. Wzdłuż tras powstają mieszkania, firmy i instytucje. To element rozwoju długofalowego i z pewnością zaowocuje w najbliższych dekadach. Mieszkańcy pytają o kolejne trasy i przystanki. Turystom również przypadły do gustu limonkowe olsztyńskie tramwaje. Obecnie z tego transportu korzysta ponad 20 tysięcy pasażerów dziennie i liczba ta systematycznie rośnie. Idea rozwoju współczesnych miast polega na tym, że mieszkańcy w miarę możliwości przesiadają się z samochodów na niskoemisyjne i tanie środki transportu. To niezbędny wymóg przyszłości miast zielonych, czystych i dobrych do życia.